Dzień dobry, z tej strony ja, kizior52. Pierwsza, dziękuję bardzo za to, że ostatni film, 1000 godzin z DBD, wbił naprawdę dużą ilość wyświetleń. Bardzo serdecznie dziękuję. A po drugie, buildzik! A w nim Bite the Bullet. Kiedy leczymy Survivora, jest on bezgłośny, tak? Czyli nie wydaje żadnych dźwięków. Jeżeli tam spalimy skill checka czy coś, no to tam 1% tylko się traci healowania, ale to nie jest ważne. Dalej, Autodidact. Zaczynamy z minusem 25% do jakby progresu, czyli jeżeli paseczek leci i walniemy skill checka, to on się cofa do maksymalnie 5 tokenów. Jeżeli zrobimy piąty token, no to naprawdę połowę paska nam się praktycznie ładuje na jednego skill checka, więc taki miecz obusieczny, ale słuchajcie dalej. Borrowed Time przedłużamy ekstra 10 sekund status Endurance po zdjęciu z haka i Botany Knowledge healujemy szybciej o 50% i 20% zmniejsza nam się zużycie jakby itemu. My ogólnie nie będziemy grali z apteczką, bardziej zagramy z latarką, żeby może jakiegoś save'a zrobić. A zamysł tego buildu jest bardzo prosty. Podbiegam do typa, ściągam go pod hakiem i staram się od razu od buta załadować mu autodidakta, żeby jak najszybciej wylewelować sobie te 5 tokenów, żeby leczyć wszystkich instantowo praktycznie. Druga rzecz, Borrowed Time, żeby przedłużyć ten status Endurance, bo czasami zdarzy się tak, że będę leczył typa, będzie się cofał ten pasek, no i wiadomo, może nie starczyć, a killer może wrócić, więc jest to po to, żeby nam dać troszkę czasu, ewentualnie, żeby gościu znowu nie padł pod hakiem. Więc zobaczmy, jak ten buildzik sprawdzi się w gierce. No dobra, panowie. Let's get it started. Naszą misją jest nie zginąć od razu. Korapcik to był? Tak jest, korapcik. Naszą misją jest nie dostać pierwszymi chase'a, po to, żeby po prostu móc... O, gościu gra z No Mither, fajnie. Po to, żeby móc jak najbardziej wykorzystać potencjał naszego buildu. Ogólnie ten buildzik przypadkowo trochę zagrałem na streamie. Pograłem nim troszeczkę i powiem wam szczerze, że bardzo fajnie się to sprawowało. Parę razy uratowało mi to nawet gieruchę, więc może... A no właśnie. Myślałem, że za mną poszedł ten nikczemnik, ale nie.
Which bumboclaat dog him?
Claudette ma jakieś problemy ze sobą, ewidentnie. Może myszka jej przerywa, tak jak mi. No i dobra, i naszą misją jest teraz być takim cichym supportem. You know guys? Wiecie, o co chodzi. Teraz staramy się tu dostać w taki sposób, żeby on o nas nie wiedział i żeby odszedł stąd jak najszybciej się da.
By the way, w następnym patchu nie będzie można się już tak... nie będzie można tak już spamować. Akurat tu chłop ją powiesił w piwnicy, więc jakby trochę bez sens byłoby się leczyć pod hakiem. Może gdyby ona wiedziała, nie? Że ja mam te perki, to może by nie uciekała, no ale wiadomo. To jest minus autodidakta, że nie zawsze te właśnie skillchecki wskakują. Mam pomysł jeszcze pod innego buildzika, ale do tego czasu muszę odblokować pewien perk. Laska z No Mither padła, więc no jej nie wyleczę, więc po nią jakby nie chcę iść, bo jej nie wyleczę, więc jakby... O, Pain Resik. O, i jeszcze Remembrance. O, idealnie! Mu zeskoczyłem na mordę. Ups. Nopey dopey, you little fucking stopey. Musiałem zrzucić. He don't know, boys. He don't fucking know who we play with. No. Zabrakło mi pół sekundy. Pół sekundy, żeby tutaj dobiec do tej paletki. Ale niestety, no spokojnie, spokojnie. To jeszcze nic straconego. Dwa genuchy zrobione, jeden token na autodidakcie. Spokojnie, na pewno czujecie zamysł tego buildu, na pewno jesteście w stanie sobie wyobrazić, że on działa. Jest i mój wybawca. Czy ja dostanę tunel? No. Niestety, panowie, chyba to będzie tunel. Okej, wyczekał go bardzo ładnie. Nie jest jakiś wybitny ten blajcior, ale mi strasznie przeszkadzało to krwawienie z menda i nie widziałem, że tutaj nie będzie okna. Myślałem, że w tym miejscu będzie okno, a się okazało, że jest obok. Myślałem, że tu gdzie drzwi, a było jednak tutaj, więc no... Niedobrze się dzieje, niedobrze. Ale spokojnie, jesteśmy poważnym survivorem. Nie poddajemy się. Normalnie? Każdy by już odpadł, ja nie.
Się muszę stąd zawinąć, ewakuować, uciec. O. On, widzowie, leci po mnie. Ale jest szansa, że go zgubię. No niestety, no dobra, druga gierka, bo bez sensu, kurwa, bo tunel dostałem, no. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Może tym razem się uda. Zamysł jest prosty. Nie dać się złapać pierwszemu. Nie, czy to będzie jakaś plagucha? Może świnka? To buba! Dobra, raczej oni będą gonieni, bo puścili gena. A więc spróbujemy. No i od razu, jak typ jest wieszany, od razu się staram znaleźć jak najbliżej jego. I obserwuję, co robi killer. Gdzie idzie. Że akurat trafiła nam się taka mapka, że no... Tu będzie giga ciężko, nie? O. Próbujemy jakąś tą lataruchę? Oczywiście nie. Ja, widzowie, szczerze, z takiego kąta dostałbym już 5 razy z latarki, nie? Serio. No nie... Pierdolę to. Przysięgam, ostatni raz to nagrywam. Jak się nie uda, wrzucam to tak jak jest. Koniec. Dzisiaj ogólnie miałem streamka i ten dzień to była tragedia, jeśli chodzi o granie Survivorem. Nie dało się totalnie. Chyba ja dostaję chase'a. No ja dostaję. Też? Może nie, może się uda uciec. Dobra. Gościu z kasztaniu. Nie znalazł mnie. Cały dzień dzisiaj na surwie była tragedia. Istny horror. W końcu DBD to horror, ale nie taki, jaki byśmy chcieli, nie? No i dostałem jednak pierwszy chase'a i znowu gówno zrobię z mojego builda, nie? Przyjmiesz hitka? Przyjmiesz hitka, a nie mnie zblokujesz, ty tempa ściero! Nie, no nie wierzę po prostu. Nie nagram tego dzisiaj, nie? Wszystko jest przeciwko mnie.
Wszystko jest dzisiaj przeciwko mnie. Każdy <laughs> najmniejszy szczegół, wszystko jest nie tak. Teraz już wystarczy tylko tyle, żebym się zabił, skończył to i nagrał 5-minutowy film na YouTube'a, gdy cały dzień nie siedzi. Jeden typ leży, a drudzy na końcu mapy wcale do mnie nie idą. O! Zdjął mnie! Juhu! Biegnę po tego typa. Jakieś pierwsze leczenie, jakieś pierwsze coś, może. Just give me a chance, boys! Ten build jest dobry, naprawdę. Pyk. Pierwszy token. Dawaj drugi. Pięknie. O to nam chodzi. To był właśnie zamysł tego builda. Super. Właśnie o to chodzi. Leczymy typa pod hakiem, więc czasami jest szansa na to, że killer idąc z daleka nie usłyszy nas. No jak zobaczy to lipa, ale może nas nie usłyszeć i wtedy sobie pójdzie. A my w spokoju wyleczymy typa. W razie czego mamy Borroweda, żeby wiadomo. Dobra, on tu się tepnie na pewno. Na miliard procent. Dobra. Oczywiście musiał mnie zobaczyć. Natürlich. Dobra. Dobra. Papa. Więc jakby spoko, udało się uciec. Potrzebujemy skończyć tego gena. Chłop mnie wyleczy, a w tym czasie ta Kate może padnie. I wtedy ja pobiegnę ją uratować. Ona ma pierwszy hak, więc to byłoby jak najbardziej optymalne. Dawaj. Pomóż mi, proszę, Jill. Spraw, żebym był w stanie nagrać chociaż jedną grę na YouTube'a. Dziękuję. Jadę tam. Przy okazji sobie wezmę tego. Budzik do roboty nastawię. Gdzież jest ten Freddy Fazbear? Kurczę, zdjęli ją, no. A lipcia, niedobrze. Ale może jeszcze się załapie. Na jakiegoś free skill checka? O. Pyk. I już przy trzecim tokenie już dużo lepiej nam tutaj wchodzi, że tak powiem, leczenie. Tam może 5% szybciej jest. Przy czwartym tokenie już fajnie to działa, a przy piątym to już naprawdę daje radę. Także autodidact to jest naprawdę niedoceniony perk według mnie. Tak jak wiele w DBD. Dobra, jesteśmy w połowie gierki. Freddy Fazbear, no ja nim grałem, wiem dlaczego nikt nim nie gra, no bo jest trochę taki jak Twinsy, nie? Twinsy dostają reworka, może i Freddy też się go kiedyś doczeka. Dobra, rób tego gena, bo wy i tak we dwójkę go trzaśniecie, a ja idę pomóc tej przyjaciółce, ewentualnie z latareczką. To gdzież ona jest? A, słyszę.
Yo, girl. On się do tamtego gena się pyknął. No i 5 tokenów S. A, jakiś deadloczek. Adrenalinka? Nope. Myślałem, że ta Kate będzie miała adrenalinkę, ale... Spoko, spoko, ja cię mam. Albo cię nie mam. Ja idę bramę otworzyć, bo nigdy nie wiadomo, w którą stronę ta typiarka pobiegnie, a tamta brama jest już otwierana. Otwieramy ją na 9-9 i biegniemy na pomoc. This is a YouTube content, boy. Musimy to zrobić, chyba że one biegną już do tamtej bramy i... O. Sobie po prostu wszystkie uciekną przez tamtą bramę, nie? Bo to też jest taka możliwość. Pod bramą? No niestety, bro. Nie mam jak ci pomóc. No i oczywiście nie ściągnęło jej to, nie? Mimo że ja normalnie miałem jakby ten kąt. Mimo wszystko nie udało się, ja nie wiem. Ja dostaję z takiego kąta zazwyczaj, nie? Dobra. No i niestety tutaj brak od naszej Jill był wjazdu. Dostała hita za darmo. I przez to... Patrz to! Patrz tego healka, laska, patrz. Uważaj. 5 staków. No, gówno dostaliśmy, a nie 5 staków. No było blisko. Widzowie, dzisiaj i tak był dzień totalnej tragedii. Dzień, który w ogóle nie powinien mieć miejsca, ale miał. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na streamy i oczywiście na inne filmy na YouTubie. Trzymajcie się, <laughs> płopła.